A przy takim daniu nie ma opcji, że nie obliżesz monitora. Ziemniaki gotujemy z solą i w tym samym czasie podsmażamy na patelni czosnek z cebulką oraz kilka łodyg selera naciowego. Do tego mięso najlepiej wołowo-wieprzowe i kiedy już się wszystko podsmaży, dodajemy resztę. W moim wypadku jest to groszek z marchewką, natomiast możecie dodać ulubione warzywa. Opcjonalnie dodajecie odrobinkę wina i dusimy. I kiedy wszystko odparuje, dajemy przecier pomidorowy oraz koncentrat pomidorowy. Wszystko dokładnie mieszamy. Podstawowe przyprawy takie jak pieprz, sól, polecam odrobinkę chilli oraz odrobinkę cukru. I kiedy nasza baza mięsno-warzywna jest gotowa, dajemy ją do brytwanki. Teraz wystarczy odcedzić ziemniaki, dodać śmietanę, parmezan, ewentualnie odrobinkę soli, wszystko dokładnie ugnieść i pod koniec dolać mleka. I nasze mocno kremowe pire ziemniaczane już jest gotowe, wystarczy przełożyć na zapiekankę, dokładnie ugnieść. Ja jeszcze na wierzch dałam dosłownie dekoracyjnie ser cheddar. Na koniec dajemy dosłownie na chwilkę do piekarnika, żeby się podpiekł ser i zapiekanka pasterska jest już gotowa i jest rewelacyjna.